Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z portala dwójeczki. Tak, mamy rozdział trzeci. E, to dziwne narzędzie bije ścianę. Bo czemu by nie? Pac, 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 no, pac, pac. No, pac, pac, no. Ja tu wskoczę. Nie, nie wskoczę tutaj. Sorry. A tu co się wyprawia? Ui.
It's me! I'm okay.
No siema.
Well, I'm back. The aerial faith plate in here is sending a distress signal. You broke it, didn't you? There. Try it now.
What happened, right? I was just lying there. You thought I was
Ten Wheatley się wcina.
This plate must not be calibrated to someone of your generousness.
No już tutaj znowu wrzuty.
I'll add a few zeros to the maximum weight.
A, too fat.
You look great, by the way. Very healthy. Try it now.
a bird, right? Couldn't believe it either.
Siema.
You seem to have defeated its load-bearing capacity. Well done. I'll just lower the ceiling.
No, oszukuję. Ten sufit teraz będzie pasował do wszystkiego innego. Widzicie? Był taki pocisk początkowy. Ach. A, trafiłem. Hej. Okej, także przyszliśmy tutaj. Tutaj niestety nie możemy jeszcze wejść. Ponieważ ten laser chyba musi dotrzeć w jakieś, no, wskazane miejsce. Okej. Wykorzystamy taki trik. Hej, idę do ciebie, moja wyskocznia. Ui. Aha. Czyli najpierw tam. No dobra. Trochę, trochę już się zaczyna biegania w tej grze. Ui. Guten Tag. Super. Upsa. I tak. Szybsza metoda. Ale zaoszczędzam czas. W końcu jest szybsza. Już inaczej, chciałem powiedzieć lepsza metoda z początku. Hej. Świecę laserem. Cyk. Brawo, drzwi zostały prawidłowo. Fuck. Muszę najpierw tam wejść. Niestety tak nie wejdziemy. Także kolejna wyprawa. Lewym jest, ok. To teraz, oj. Tak to chciałem zrobić.
Look at you, sailing through the air majestically.
Pyk.
Like an eagle, piloting a blimp.
Ach, krzywo. No jak możesz? Jest. Pyk, pyk. Kolejny level za nami. Kamerki nie odpaliłem. Cześć. Tak. Tak to jest tą kamerką. <laughs> Nie, z początku, znaczy zawsze odpalam kamerkę w momencie, kiedy, kiedy, kiedy... Hmm. Czekajcie, co ja chciałem powiedzieć?
Enjoy this next test.
A, w momencie, kiedy gra jest odpalona, mam to na alt-tabie,
I'm going to go to the surface. It's a beautiful day out. Yesterday I saw a deer.
ale ta gra się crashuje, jak jest na alt-tabie u mnie.
If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room.
Dlatego nie odpaliłem wcześniej i zapomniałem przy starcie. Ale nieważne.
And I'll tell you about the time I saw a deer again.
Lecimy już z koksem. Co my tutaj mamy? To funkcjonuje źle, także to trzeba będzie naprawić. Hej, hej! Tą kostką, która się tam utrzymuje. Dobra, zrobię taki hopsa. Dobrze? A, perfekt. Oj, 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 dobra. Nie ma tak wrócić w początkowe <laughs> miejsce, co nie? Lecimy! Siema. Teraz tutaj. E, I ty, laser, po prostu masz być zablokowany, tak? Tak. Okej, genialnie. Dzięki czemu dolecimy gdzieś dalej. Okej. Dobra, przyleci nam tutaj kostka. Cześć. E, teraz tą kostkę mam przetransportować tutaj. Tak. Z dołu. Okej. Jakby to ogarnąć? Wiem, po prostu zeskoczę na dół tędy. Tutaj. Nie z tamtej strony. Jest. A, czyli ty jesteś tutaj już useless. Okej, tam jest pyk. I zadanie wykonane. Teraz musimy z powrotem polecieć na górę. Hop. Hop. Wow. Aha, okej. Już? Czekajcie, teraz nie rozumiem. To gdzie teraz dolecę? W to dolecę. Okej. Once again. Tyk, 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 tyk. I jestem.
Z kostką muszę tu dolecieć. Jesus. Po to ty tu byłaś. Okej. Czyli kostki zawsze do czegoś służą. Nawet kilkukrotnie do czegoś. Opa! Ech, myślałem, że trafisz. A ty nie.
You passed the test. I didn't see the deer today. I did see some humans. But with you here, I've got more test subjects than I'll ever need.
Luzik GLados. Ciśnij dalej. A zobaczysz. Coś ci w końcu nie wyjdzie i będzie źle. <laughs> Tak jak to było w jedynce. Kolejny poziom. Kolejny, kolejny. Cześć.
These bridges are made from natural light that I pump in from the surface.
Niby jedenasty test pokazuje.
If you rubbed your cheek on one, it would be like standing outside with the sun shining on your face.
Mosty się zaczynają.
It would also set your hair on fire, so don't actually do it.
Takie mosty, że możemy po nich chodzić. No dobra, ale z tego co pamiętam, czekajcie. To tu spadnie kostka. Aha, okej. To jest spuszczone z prawego. Okej. Cyk. I cyk. Dobra. Nie, to cały czas spada. God damn it. Dawaj. Jest. Wracamy do punktu wyjścia. Back. Mamy kostkę, brawo, gdzie ją mam położyć? A tam gdzieś. Hm. To nie. To jeszcze stąd idziemy. Tak. To nie miejsce dla nas. E, musimy ją puścić stąd? Tak? Nie. Stąd. Tak. Chodź, kostka. Przyda się jeszcze do zrzucenia tutaj. Ale teraz jak ja mam się stąd wydostać? Na przykład tak. Najlepsza metoda. Cyk.
Excellent.
Cześć i wychodzimy.
You're a predator, and these tests are your prey.
Ej, no dawaj.
Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test. Do you know who else murders people who are only trying to help them? Did you guess sharks? Because that's wrong. The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel.
Tak. Tylko Shell jest taka zła. Tak, ona podobno się nazywa Shell. Dużo właśnie komentarzy od was miałem <clears throat> o tym imieniu.
Good news.
Chyba Shell.
I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air.
Tak, raczej Shell. Także musi się tak nazywać. A z propozycji wygrała chyba Grażyna.
When you die, I'm going to laminate Your skeleton and pose you in the lobby.
Tak, to jest Grażyna.
That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure.
Tylko Grażyna jest taka zła. Cześć, cześć, cześć. O, wow, spokojnie.
Perfect. The door's malfunctioning. I guess somebody's going to have to repair that too.
Open.
No, don't get up. I'll be right back. Don't touch anything.
No nie mogę.
Hey, hey, up here. I found some bird eggs up here.
O, tutaj.
Just drop them into the door mechanism.
Cześć.
Shut it right down. Like, ah! Bird, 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 bird!
Ptaki atakują roboty. Już.
Okay, that's probably the bird in it that laid the eggs. Livid. Okay, look, the point is, we're going to break out of here, all right? Very soon, I promise, I promise. I just have to figure out how to break us out of here. Here she comes.
Okej.
Keep te- just keep testing. Remember, you never saw me. Never saw me.
Spoko. Nie widziałem cię.
I went and spoke with the door mainframe.
GLaDOSego wcale nie widziałem.
Let's just say he won't be well living anymore. Anyway, back to testing.
Back to testing. Okej. No coś spadło. Muszę zrobić tak. I już jest spoko. Teraz muszę zrobić tak. Trochę wyżej. Okej. Dzięki, stabilnie. Muszę cię odesłać tam. Ale najpierw a, muszę wymyśleć jak. To jest tak. Czekajcie, to jest ten, czy muszę prawy? Może nie, może tam wejdę, tak? O! Tak będzie cool. Czyli stąd muszę go puścić tutaj, tak? Wygrałem. Czy mi się udało? Tak. Elegancko. No, podgląd znowu się zawiesił, ale na szczęście wiem, że kamerka nagrywa dobrze.
Well done. In fact, you did so well, I'm going to note this on your file in the commendation section.
<laughs>
Oh, there's lots of room here. Did well.
Good. Pisała się dobrze.
Enough.
Dostatecznie. Nie, spisała się zarąbiście. Po prostu zrobiliśmy to tak szybko, że aż nikt nie zajarzył, co się stało. Tak. <laughs>
This next test involves turrets.
Okej, kolejny test.
You remember them, right?
Wieżyczki będą strzelały do mnie.
They're the little spherical things that are full of bullets. Oh wait, that's you in five seconds. Good luck. Malfunction.
Siema, Stefan. A co się dzieje? A co się dzieje? Odłóż mnie, okej.
Plum? Tak, kolejna wieżyczka padła. Nie musicie dziękować. Tak to się robi. Nie widzicie mnie, prawda? Sup, bro. Są lepsze sposoby na to. Co za muzyka w tle. Straszny dos. What? Idź tam z powrotem. Hmm. Śmiałem przyczajkę od wieżyczki. O. To nie jest dokładnie tam, gdzie chciałem, żeby to było. Lecz. Zaraz to ogarnę. Dobrze jest? Teraz? Teraz, hej. Jeszcze dalej. No dobra. Cel zgubiony. Pum. Idealnie. Dobra. Yes! Super.
Please take me down.
O, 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 o. Okej, skoro ciebie już mamy z głowy, tak jak i wszystkie inne wieżyczki, to lecimy dalej. Okej. Okay. <laughs> Uciekam. Cześć, otwierasz? Super. Uuu. Dziwne wczytywanko. Tak po prostu inne. GLados, uciekłem.
To maintain a constant testing cycle, I simulate daylight at all hours and add adrenal vapor to your oxygen supply.
Grażyna ci uciekła. A nie, ona coś kmini.
So you may be confused about the passage of time.
Wczoraj urodziny. Uuu.
The point is, yesterday was your birthday.
Wszystkiego najlepszego, Grażyna.
I thought you'd want to know.
Ach, siema. Mm, rozumiem, że jeden laser by wszystkie zjednoczyć, tak? Może zrobię po prostu tak. Cyk.
You know how I'm going to live forever, but you're going to be dead in sixty years?
Perfekt. No to siema.
Well, I've been working on a belated birthday present for you.
Opa. To było akurat proste.
Well, more of a belated birthday medical procedure. Well, technically, it's a medical experiment. What's important is it's a present.
Mhm.
GLaDOS mi jeszcze daje, znaczy Grażynie, sześćdziesiąt lat życia.
That jumpsuit you're wearing looks stupid.
Spoko.
That's not me talking. It's right here in your file. On other people it looks fine. But right here a scientist has noted that on you it looks stupid. Well, what does a neck-bearded old engineer know about fashion? He probably... Oh, wait, it's a she.
U, u, u.
Still, what does she know?
To mnie szczela.
Oh, wait, it says she has a medical degree. In fashion. From France.
Też się cieszę, że to ty wiesz. No trafisz w któryś? No dobra. Co mi zrobisz? Co mi, Grażyna, zrobisz? Sorry. <laughs> Tak to się robi. A z wami mogę tak w kulę polecieć? Nie, u was tutaj była troszkę inna rozkminka. Bym sobie szybą. Dobra. To mam zrobić tak. Na was muszę... O. Hej. Strzelacie czy nie? Już szyby nie ma.
Sentry mode activated. Sentry mode activated.
Searching. Searching.
Activated.
Hello. Tak. Że to mi otwiera te wieżyczki. Wolałem się zasłonić. Wow, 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 wow. Oberwałem. Mogę zrobić też śmieszną rzecz. Przywrócenie. Oj. Znowu mnie wyrzucasz, człeń. Mogę postawić tak. Się zakraść od tyłu. Hello. Sobie pójść.
I'm going through the list of test subjects in cryogenic storage. I managed to find two with your last name. A man and a woman. So that's interesting. It's a small world.
Co, GLaDOS, znalazłaś rodziców? Grażyny? Wymyślcie nazwisko dla Grażyny.
Grażyna będzie
I have a surprise waiting for you after this next test.
zadowolona.
Telling you would spoil the surprise. So I'll just give you a hint. It involves meeting two people you haven't seen in a long time.
Ta wieżyczka działa. Dobra, Stefan, nie strzelaj do mnie. Co robi to? To robi laser. A laser lubi spalić dziwne stworzątka, na przykład takie. Sorry. To nie moja wina. Okej. Ja bym sobie odpalił ten laser na stałe. I byłoby śmiesznie. <laughs> Okidoki. No witam. Pum. Palimy. <laughs> Co GLados roboty ci psuje? Spoko, są samoodnawialne, także bez problemu. Ten bit. GLados, nie ćpaj tyle. Serio, proszę cię. Wiem, że Grażyna miała urodziny, ale po fakcie to tak trochę głupio, no nie? No. Co to ma być?
It says this next test was designed by one of Aperture's Nobel Prize winners.
Spóźniłaś się z życzeniami, się podlizujesz? Ne, ne, ne. Nie ma łatwo.
It doesn't say what the prize was for. Well, I know it wasn't for being immune to neurotoxin.
O, kolejne zwariowane maszyny. Crazy Machines. A więc to mi odpala przejście, a na dobrą sprawę. A, pamiętam. Dobra, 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 dobra. Jest trudna rozkminka, ale mi się przypomniało, bo wiem, że zawsze miałem problem z tym etapem. Ej, Stefan. Czy Grażyna, nie szalej tak. Wystarczy zrobić tak. Nawet tam są jakieś bonusy, ale już tam nie wchodzę. I pyk.
I bet you think I forgot about your surprise.
Kiedyś przy tym tyle siedziałem, a teraz mi się przypomniało, że a to trzeba było zrzucić.
I didn't. In fact, we're headed to your surprise right now.
No dobrze, że mi się <laughs> przypomniało, bo znowu bym błądził.
After all these years, I'm getting choked up just thinking about it.
Tak, jak to zrobić? GLados, rozwalam twoje pokoje szybciej niż nie jeden człowiek. Weź coś dowal trudnego na cały odcinek. Uuu, to byłoby spoko.
Rozdział czwarty, niespodzianka. Także skoro, skoro skończyliśmy rozdział, to skończymy też odcinek, żeby wiecie, żeby fa-, fajnie lecieć rozdziałami, znaczy póki się da, bo później to wiadomo, będą strasznie długie te rozdziały i to będą na kilka odcinków, ale póki co tak nie jest. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie wieżyczki, dużo wieżyczek. O, me, me, mega dużo wieżyczek. Tak, a ja już kończę. Dzięki za wszystkie łapki w górę do tej serii, dzięki za wszystkie właśnie komentarze, dzięki za udostępnienia na Facebooku, wszędzie dodawanie do ulubionych. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Hej!